Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som
Budżetowe, w sensie dobre, ale nie za tysiąc coś. One kosztowały ty tysiąc coś, pamiętam, że ponad tysiąc za nie dałem. Dobra, podpinam myszkę i słuchawki i działamy, czekajcie. Elo. O kurde, ale tu jest ciasno. Dobra. Nie mogę sobie trafić, czat, czekajcie. Gdzie tu jest U S B? Dobra, myszkę mam i słuchawy, więc będę dzisiaj testował słuchaweczki. To są Arctisy, tak mówicie? Właśnie, nie wiem co to są, jest tutaj, ale się świecą kolorowo. Kolorowo się świecą. Takie wysuwane mikro jest. Ogólnie mega dobry dźwięk w nich yy, był. Z tego co je testowałem przed, przed tym jak je wrzuciłem do pudełka i nie użyłem już nigdy. W sumie to ich nie użyłem nigdy, tylko po prostu testowałem przez chwilę. Dobra, o co tu chodzi? Czat, tutaj jest jakaś ta, ta, ta karta cała. W ogóle nie podoba mi się ten kadr. I w ogóle ta lampa jest za, za blisko. I ona w ogóle spada, no nic. Trudno. To jest tyle, tyle widać i mogę to sobie tutaj przyciszać albo podgłośniać, ale to tylko tyle. A będę grał duo w ogóle. No napisał do mnie e, Evron, żebyśmy zagrali. Więc zagram z Evronem, wiecie, bo on jest dobry. Okej, sprawdzę, czy w ogóle to działa. Czy to w ogóle ta słuchaweczka coś... coś... O, usłyszałem tego donate'a. Usłyszałem go, ale chyba jest w ogóle wszystko przyciszone teraz na tym komputerze. Chociaż może nie. Poczekajcie, czat, może teraz być chwilę coś głośno. Zanim ja wszystko poodpalam, troszkę minie. Włączymy sobie coś śmiesznego, na przykład jakąś muzykę. Dobra, nie wiem co to jest. Reklama. A wy tego nie słyszycie chyba, tak? No właśnie, ja, ja to słyszę, a wy nie. O, wy teraz też, tak?
Glovo, ty zamawiasz, my
Czat. Nie.
z McDonald's. Szybko i wygodnie.
Dajcie znać, czy słyszycie. Jaka nuta. Dobra, chyba słyszycie. Sztos. Bardzo fajnie, cieszę się. W związku z tym wydaje mi się, że wszystko jest już ogarnięte. Będziemy mogli sobie ciupać i pykać. Jeszcze wiecie co zrobię? Przestawię delikatnie kamerę, bo ja będę trochę odwrócony w tą stronę. Więc żebyście mieli taki kadr bardziej na mnie, to damy ją może tu.
Troszeczkę w bok. O, doskonale. Troszkę do góry. Kurde, muszę wstać. Czy obczaję? Dzięki za donate. Wiesz co? Wiadomości na Insta czasem sprawdzam sobie, ale nie za często i generalnie no nie obiecam. Nie, nie obiecuję, że sprawdzę, wiesz? Bo ich jest tak dużo, że ym, obawiam się, że mógłbym ich nie, mógłbym nie znaleźć tej twojej wiadomości i wtedy wtedy by było mi przykro, bo ci coś obiecałem, a by się to nie spełniło, więc sorry byczku, ale no muszę niestety ci odmówić tej jednej rzeczy. Przepraszam. Tak też bywa, nie zawsze się ma wszystko, tak? Okej. Jesteśmy gotowi, czat. Czy wy jesteście gotowi na wielki powrót Fortnite'a? Proszę państwa, po wielu tygodniach, wielu również miesiącach, nawet prawie roku nieuruchamiania wręcz tej gry, właśnie się to zadzieje, ale ja, ja proszę państwa, chcę, żebyście widzieli, co będę widział y, ko- ko- kompletnie, więc włączę w tym momencie przechwyt gry. O, chcę, żeby właśnie to było widać. Yy, co to jest? Aha, to jakieś pateckiego scenka. C S jeden sześć wyłączam. Wyłączam parę rzeczy tutaj. Przechwytywanie okna wyłączam. Ok. Moi drodzy, włączę w tym momencie grę. Gdzie to jest? Tutaj. Uruchom. I zobaczymy. Zobaczymy, co się stanie. Bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. E, maila oczywiście możesz znaleźć u mnie na profilach, na YouTubie, na Instagramie. Nie jest to trudne, tam gdzieś sobie je znajdziesz, albo wpisz po prostu friz małpa get hero kropka p l. E, dobrze. E, jestem gotów, czat. Czy ten Fortnite się włącza? Włącza się, perfekcyjnie. Tylko nie wiem, czy wy będziecie to teraz widzieć, bo jest przechwytywanie tak jakby monitora, ale chyba powinniście. I też będę musiał kamerkę zmienić, co nie? A, i muszę jeszcze sobie czat dam sobie bliżej. Okej, okej. Będzie z Evronem, będzie, będzie ciupany z Evronem. Widzicie, elegancko. W ogóle w jakim miejscu się czat daje e, kamerkę najlepiej na Fortnite? Bo ja nie pamiętam. Wiem, że każdy gdzieś tam, każda gierka ma swo, swój taki hotspot, w którym lewo, prawo górny, lewo po środku, no nie wiem, każdy inaczej pisze. Zapytam zaraz Evrona. E, w ogóle napiszę do niego, gdzie my się łapiemy. Pewnie na jakimś Discordzie czy coś, kurde, nie, nie lubię tego Discorda. Nie wiem czemu, ale jakoś tak... Czy nic do niego nie mam, wszystko działa dobrze, ale mi z nim jest nigdy nie po drodze. Jestem po prostu przyzwyczajony do TeamSpeaka i TeamSpeak na zawsze w sercu. Czy chcesz automatycznie? Nie, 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 nie ma takiej opcji. Jak mam tu jakieś ustawienia, to chcę mieć swoje ustawienia, dlatego że yy, no nie da się do tego później dojść. Bardzo dziękuję, Karol Siemka, za donate, dzięki piękne. Aha. Nie widziałem tego czatu, ja nie grałem w tą grę tak długo, że sobie nawet nie wyobrażacie.
Okej, o co tu chodzi? Co? Steleportował się ziomal? Kurde. Co jest? Jakaś sil... Hulk! Laska Hulk. Okej, Avengersi, tak?
Karol Wiśniewski będzie grał w Fortnite.
Tak jest. Ej, coś mam to strasznie cicho.
Holy shit, man.
O, podgłośniłem sobie, dobra, elegancko.
No to co, Karol, jak się spodoba, to ja myślę, że tutaj...
Nie słyszę cię totalnie, Mati.
Ta?
Co?
Myślę, że jak się spodoba, to tutaj jakieś cztery godzinki grania, nie?
No dwie, dwie dzisiaj. Zobaczymy. O, a, obstawiam... O, banan, ale kozacko. Obstawiam, że mi się nie spodoba. <laughs> No ale zobaczymy. Bo zawsze jest tak, że jak w coś gracie słabo, to wam się nie podoba. Po prostu. Więc obstawiam, że mi się nie spodoba. Wojna o Nexus, sezon czwarty. Kurczę pieczony, niesamowite, tyle sezonów tego Fortnite już jest. Dobra, muszę sobie.
Pamięć mnie zawodzi, ale wiem, że przywiodłem tu tych potężnych wojowników, by bronić naszego świata.
A jest sens w ogóle to oglądać, czy po prostu zeskipować?
To ponad tą dziwną krainą przygotujemy się, by stawić czoła jemu, Galaktusowi, pożeraczowi świata.
Co jest? Samoloty?
Musimy pamiętać.
Dobra, skip. O, mamy, mam fałdolce. Dzięki Epic Games, kocham was. Nie chcę w sumie karnetu bojowego. Yy, Okej, dalej. Dalej, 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 dalej. Okej, okej, fajnie. Yy, dobra, co ważne, to musimy wejść tutaj. Wejść następnie tutaj. Zobaczyć, co tu się dzieje. Jasność. Czy warto dać czat jasność na większą na przykład? Często w grach to było, to było dobre, żeby to właśnie zmienić. Cienie chyba się dawało na... Nie, nie, nie. Domyślny układ jakości, automatyczne ustawienie jakości, rozdzielczość trzy D, try, yy, jakość tekstur. Dobra, tutaj na pewno jest coś źle. Ale to ja już yy, napiszę do Evrona. Aha, Evron będzie o dwudziestej. Dobra, to teraz będę yy, po prostu grał samemu. trzy D na sto procent. Odległość widzenia epicka na pewno. Jakość cieni. Yy, dobra, czat, cienie, cienie. Co z cieniami? F P S-y? F P S-y w ogóle nie wiem, ten monitor ma chyba... Chociaż on może mieć dużo. Dobra, damy dwieście czterdzieści. Off. Dobra. Anti-aliasing. Nie, Karol, ja nie lubię piłki nożnej, wiesz? Dobra, anti-aliasing.
Tylko nie wiem teraz, o czym mówicie, o, o tym off. Off to chyba jest... Y, to chyba jest dalej o cieniach, tak? Napiszcie anty, off drugie, okej, drugie, off też. Tekstury, czyli trójka, tekstury, trzy, co mam dać? Trójka, wszystko w low w sumie. Trójka, trzy off. Dobra. Y, efekty, czwórka. Wszystko off. Nie no, tekstury daj high. I przetwarzanie końcowe. Wszystko off, wszystko off. Dobra, synchronizacja pionowa to ten. Rozmycie podczas ruchu. Nie no, to to trzeba wyłączyć, co? To będzie przeszkadzało. Włącz renderowanie wielowątkowe. To akurat się może przydać. Yy, Okej. Pełnoek-, pełnoekranowy w oknie. Dobra. Yy, pełnoekranowy w oknie. Czy pełny ekran? Nie no, chyba pełny ekran, większa wydajność, co? Tak zrobimy. Zastosuj, będzie pewnie czarny ekran. Yy, I prawdopodobnie będę musiał zrobić czat jedną rzecz. Otóż włączyć sobie przechwytywanie gry Fortnite i sobie zrobimy pyk. Powinno zadziałać za chwilkę. Albo i nie. Przechwytuj konkretne okno. Fortnite. Dobra. Śmiga. Yy. Tekstury wysokie. A, zapytamy Wrona szybciutko. Zrobimy tak. Git. Dobra. Region automatyczny. Yy, przełączanie sprintu. Ustala na stale w jednym momencie, czy wymaga przełączania przez sprint. Można włączyć, włączać jedynie. Yy, domy... Nie, to to chyba wyłączone. Jakość tekstur na Ultra Evron napisał. No i widzicie czat? Tekstury na, na Epic. Dobra. Zastosuj. Yy, podnoszenie broni auto. Nie, no tutaj chyba nic nie trzeba. Celownik, zdrowie, pierdoły same, czułość myszy. Oj, to tak nie może być, że tutaj się czymś to różni w ogóle, co? O kurde. Nie mogę wpisać?
No dobra, o jeden procent, nie no, bez sensu. O, dobra, strzałką można. Rozmiar interfejsu na siedemdziesiąt, ale to jest już taka, to jest, to są pierdoły, nie? Jakiś interfejs i ten. Yy, automat, dobra, tutaj już chyba nie ma nic ciekawego. Aha, Jezu, czat, przecież ja nie będę umiał w tą grę grać, bo ja nie stawiam w ogóle tych, zapomniałem. Dachów, ja, na, ja nawet, nawet nie mam dachów, yy, ja tak gram. To jest nowa meta. Po prostu nie stawiam dachów. Nawet ich nie binduję. Nie, nie, nie mogę ich postawić po prostu. Okej. Yy, wszystko git. Zastosuj. Możemy wyjść stąd. Dobra. Sklep z przedmiotami. Pamiętajcie. Najważniejsze to kupić sobie yy, skiny. Bez skinów nie da się grać. Dobrze, więc... Gdzie są skiny? Promocje? Dnia. O! Ej, to takie już mam podobne. Yy, nie. W sumie taka laska może być. W porze jest. Bardzo dziękuję za donate. <laughs> No, były to piękne czasy. Kupimy sobie też taki pistolecik do kompletu. Wstecz. Yy, no nie wiem, ten mi się nie podoba. Wygląda jak Singed z Lola i mnie trochę straszy, bo, bo boję się Singeda. Zawsze w Lolu to, to jest straszna rzecz. Co jest grane? Gruchotacze Hulka? O co chodzi w tym Fortnite teraz? Niesamowite to jest. Dobra, ustawmy sobie w takim razie jaki, jakiś skin. Yy, oczywiście to nie może być ten, który kupiliśmy teraz. Tylko na przykład yy, legendarny skin mój, którym przegrałem chyba najwięcej gier. W sensie wygrałem, ale rozegrałem. Czyli oczywiście ten. Zapisz. Yy, rzecz jasna do tego weźmiemy sobie równie przepiękny kill-off. Gdzie on jest? Gdzie jest ten kill-off, który zawsze miałem? Kurczę, nie wiem. Dobra, może być ten, co jest. Ten też był spoko. Yy, parasolkę jakąś ciekawą. No dobra, niech będzie ta. I to jest... Czekajcie, ja miałem taki... Ja miałem chyba jedną rzecz, której, któr, którą miałem za wzięcie udziału w tych mistrzostwach Fortnite'a. Czy to było właśnie to? Nie. Coś innego chyba.
I to był z tego, co mi się wydaje właśnie ten, ten spray. Ale nie wiem totalnie który, nie mam pojęcia. Evron będzie o dwudziestej, wiecie? Więc zagramy sobie z nim właśnie o dwudziestej. Yy, co? Helikopter? Są helikoptery? Co wy mówicie? Ej, dobra, to chcę taki helikopter. Nie będzie go widać. Wow. Nie wiem totalnie, o co chodzi, czat. Aha, jeszcze są te kolorki latania. To może być spoko w sumie. Okej. Czy czat jesteście gotowi na wielki powrót? Fałdolce. Karant bojowy, rywalizuj, graj. Okej. Zmień, oddziały gramy na solo. No i pięknie. A czekajcie, bo jeszcze tutaj mam, mam jakiegoś ziomeczka z tyłu. Jak go zmienić? Albo sobie wybrać innego. Kameleona chcę. Na cześć y, naszego kameleona. Dobrze. Jestem dinozaurem z dinozaurem na plecach. Let's go! Lecimy, czat. Powodzenia. Życzę mi powodzenia na czacie. Zobaczymy. Moja pierwsza gra po pół roku, tak? Aha, to gdzie mam kamerę dać jeszcze? Gdzie mam kamerę dać internetową? Okno kamerki. Co? Gdzie mam je dać? Nie, to nie jest okno kamerki. Czekajcie, co to jest? Aha, Lumix. Gdzie to będzie dobre? Tutaj gdzieś? W ogóle sobie to zrobimy tak, żeby taki kwadracik bardziej niepotrzebny jest taki szeroki. Po, po lewej czy po prawej? Prawo środek. Prawo środek. Czyli to będzie tutaj teoretycznie, tak? Ale to bym musiał flipnąć wtedy tą kamerkę, bo ona będzie w złą stronę patrzyła. Dobra, na razie zostawię tu. Zobaczymy, czy będzie coś w tym miejscu. Okej. Ale lagi, co jest? Ej. Tutaj są lagi zawsze, czy po prostu ja mam? Dobra, czat, bo mam lagi. I to straszne. Gdzie są F P S-y? Ping jest u góry, a F P S-y? Dobra, na razie nie mam lagów, także jest w porządku. Oż kurde! To nie jest niezłą mam mapę. Trochę przypał. Co to za samoloty? Ej, jak włączyć F P S-y, żebym widział F P S-y swoje? Co jest z tą mapą? Dobra, lecę w jedyne miejsce, które... Które zawsze znałem. Ale tu nie ma już tego miejsca, ej. O shit, ale lipa. Dobra, lecimy po prostu tutaj. Czy tutaj było kiedyś... E... Pleasant Park, tak? To się nazywało? Teraz w ogóle cała mapa się zmieniła. Ale przypał. Ej, dobra, czat, szybkie, szybkie szkolenie na metę potrzebuję. Yy, co jest, co jest w mecie teraz?
Dajcie mi znać, co jest w mecie. Jakie bronie, jakie bronie? Po prostu yy, na przykład najlepsze bronie, które są w mecie. Kurde, co? Nie wiem, co mam zrobić. Shotgunik. Pierwszy frag! Ha. Dobra, i pierwszy dead też. <laughs> Wow, co wy mówicie, że takie duty są w tym, ale sztos. O, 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 o. Dobra, co mam zrobić? Powrót do lobby. Yy, wydaje mi się, że mam za, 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 za szybką myszkę, wiecie? Za, za dużą mam czułość. Radio jest w Fortnite. Co jest grane? Odpalam koniecznie. Muszę sobie zmienić czułość myszki, wiecie? Ale to chyba zmienić sobie w Windowsie po prostu. Yy, no, tak zrobię. Bo tam tutaj już w Fortnite mam bardzo małą. Tylko jak to się robiło? Gdzie to się zmienia? Personalizuj. O, to było tutaj chyba. Yy, myszka. Ej, dobra, co jak co, ale nienawidzę Windowsa dziesięć, jeśli chodzi o ustawienia, to jest tak tutaj niepraktyczne. Mysz. To pasuj rozmiar, dodatkowe opcje myszy i co, dopiero tutaj jest, tak? Chmura coś tam szcze- szczeka. No i co? Nic nie zmienia, czat. Aha, przyciski jakieś. A ja mam wskaźnik. Szybkość wskaźnika. Dobra. Dobra, mam trochę wolniej. Ale chyba jeszcze sobie trochę spowolnił. Chociaż nie, może być. Jestem nubem. Jak się jest nubem, to lepiej grać na trochę szybsze i później sobie ewentualnie zmienić. Co jest? Skąd on miał takie nożyki? A w ogóle... Znaleźć coś w Windowsie dziesięć w ustawieniach to jest misja. Misja specjalna, naprawdę. Ja jestem ze wszystkich Windowsów najbardziej to siódemkę lubiłem i pamiętam dzień, kiedy niestety, ale musiałem się przerzucić na dziesiątkę. To był straszny dzień. Nie wspominam go za dobrze. Od kiedy gram w Fortnite? A dzisiaj. Nie no, po prostu zastanawiałem się właśnie, z czego odpalić streamka i uznałem, że kurczę, taki powrót, zrobić taką serię, nie? Powroty w stare czasy. Pierwszy będzie Fortnite, później będzie kiedyś może właśnie Minecraft, zobaczymy. Pateckiego nauczę P V P.
Nie znam tych miejsc w ogóle w Fortnite. Nie wiem w ogóle, nie wiem gdzieś co się teraz lutuje, co jest teraz opłacalne za bardzo. No ale spróbujmy. Jakaś kolejna miejscowa z zamkiem na środku, okej. Ej, to jest Pleasant Park. Tu są domki z Pleasant Parku, nie? No, ten domek, ten. Wow, jakiś... Co tu się stało? Helikopter? Ja koniecznie muszę nim polecieć. E, no już ktoś tam poszedł, niedobrze. Dobra. Zobaczymy, czat. Czy dalej są te zdolności, których w sumie nigdy nie było, ale... Ej, dobra, w Fortnite lecą pociski tak jakby, że, że czas potrzebują, czy nie? Bo ja nie pamiętam. Czy tutaj pod, tak jakby trzeba predyktować, gdzie jest ziomal? Skąd do mnie strzelał? Tak, trzeba. Ej, stąd gdzieś, z boku. Dobra, trudno. Ale mamy snajpę. Bycie snajperem to jest taka zawsze bezpieczna rzecz, że po prostu stoicie sobie daleko i w sumie jest git. Szczególnie jak właśnie jest się kiepskim, czyli dla mnie jest ogólnie bardzo dobre. Co to jest? Jakiś shotgun z... z lat... Nie, nie wiem. Co to jest? Aha, taki sh... Ej, którym mam biegać? A mi sam biega, tak? Co się stało? Jakieś skanowanie? O co tu chodzi, czat? O, worek treningowy, fajnie. O, małe poty. Kurczę, to niedobrze, że teraz w sumie, ale... Yy, lepiej teraz niż wcale, tak? Jak to mówią. Niesamowite, że ta... Ej, pamięć mięśniowa? To jest coś nie... no nieprawdopodobnego, że nie grałem w tego Fortnite'a tyle czasu. Fontanna obfitości. Dobra, nie, wezmę, bo jest niebieskie. Nie grałem w tego Fortnite'a tyle czasu, czat, ale dalej pamiętam, które się przyciski naciska, nie? Ale o co chodzi w tym? I co, teraz jest skan na mnie? On biega mi... W ogóle ten ziomal mi biega sam, czy ja muszę biegać? Bo... Chyba on mi biega, nie? Co to jest? To nie był przeciwnik? Co jest grane? O co tu chodzi? O, dobra, duża potka, elegancko. Ale jestem nubem. Rzuć pod siebie tamte, e, te, te, tak? Dobra, później rzucę. Na razie, na razie czat spróbujemy jeszcze ściągnąć jakiegoś tutaj łebka, jak to mówią.
Dobra. Chyba potrzebuję trochę więcej maców. Ale wiecie, że jeszcze spróbuję... O ten skurczybyk, co to jest za ziomal? Wow! Ale miał pompę dobrą. Chyba dobrą, nie wiem. Ktoś tu był i nie wziął tych rzeczy? Bardzo dziwne. Oż kurde, wyczaiło mnie i co teraz? O, szybko. Dobra. Yy, strefa, strefa, właśnie coś tu było takiego jak strefa. Okej. Tam na środku był helikopter. Szczerze, muszę przetestować go. Tu jeszcze mamy skrzynkę. O kurde, jak się buduje w tej grze. No gdzieś tu był ten ziomal, nie? Ps. O nie, najgorzej. Najgorzej, czat. Muszę sobie podgłosić w ogóle sławy. Nie no, wydaje mi się, że muszę to po prostu olać, wiecie? Raczej nie mam na to czasu. No i straszą mnie te... Co to jest? Ziomal mnie wystraszył. Niepotrzebnie w ogóle. Co jest? Ktoś strzela do mnie. Skąd? Znowu ten jakiś... Nie, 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 teraz ktoś normalny. No nie, jakiś pomagier. To jest jakiś trolling chat. A nie wiem, czy on może coś zrobić w sumie. Dobra, uciekam stąd. Nie mam już, nie mam już maców w ogóle. No kurde! O Jezu. Dobra, y, to jeszcze było do zrobienia. To jeszcze było do zrobienia. Klawiatura za głośna. Nie da się ciszyć klawiatury. Ej, ale strasznie denerwujące są te ludziki, które biegają i same do ciebie strzelają jakieś boty. Nie wiem, o co chodzi. To, to było jeszcze do zrobienia. Tutaj zabrakło mi maców. Ja czuję, że bym, bym to ugrał. Także w ogóle jest w porządku. Nie pokazuj mi tego więcej. Zagraj ponownie. I co? Czemu nie mogę? Dobra, nie interesuje mnie to w ogóle. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Yy, dobra, czat. Jak oceniacie moje zdolności jak na razie? Wydaje mi się, że totalnie nie ogarniam. <laughs>